dziesięć ważnych liczb o udzielaniu pierwszej pomocy. dziewięćdziesiąt. Tyle osób traci życie w Polsce codziennie z powodu nagłego zatrzymania akcji serca pozaszpitalnie. osiem minut. Tyle średnio jedzie ambulans do ciebie, jeżeli mieszkasz w mieście. piętnaście minut wynosi czas dojazdu ambulansu, jeżeli mieszkasz poza miastem. W trzy minuty dochodzi do nieodwracalnych zmian w mózgu, jeżeli przestajesz oddychać. W ciągu dziesięciu minut praktycznie twój mózg umiera, jeżeli nikt nie podejmie resuscytacji. dziesięć procent. O tyle z każdą minutą zmniejsza się twoja szansa na przeżycie, jeżeli nikt nie podejmuje resuscytacji. dziewięć procent. Niestety tylko tyle wynosi przeżywalność w nagłym zatrzymaniu akcji serca poza szpitalem. sześćdziesiąt procent. O tyle wzrasta przeżywalność, jeżeli resuscytacja rozpoczęta jest w ciągu pierwszej minuty. siedemdziesiąt pięć procent. O tyle wzrasta przeżywalność, jeżeli jest dostępny automatyczny defibrylator A E D, a resuscytacja jest rozpoczęta w ciągu pierwszej minuty. Te wszystkie liczby pokazują, jak ważne jest udzielanie pierwszej pomocy, dlatego wpadnij do nas na uratuj kropka com.